Pokój i dobro, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do wspólnej modlitwy na Koronce do Bożego Miłosierdzia. Tradycyjnie modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, za konających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy, za Ojca Świętego Leona, W intencji Ojca Świętego Franciszka, o radość nieba dla niego. Módlmy się za siebie nawzajem, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy, za osoby konsekrowane, dzisiaj ich święto. Widziałem, że Darek pyta, gdzie Łukasz. No nie wiem, był ostatnimi czasy. Módlmy się też za Łukasza z trzeciego zakonu. Dzięki, Darek, za modlitwę. Pani Małgosia, dziękuję za udaną operację. A, jest Łukasz. No, Łukasz, wszystkiego dobrego też, jako ten, który pochodzi z trzeciego zakonu. Modlimy się o świętość dla każdego z nas, to, żebyśmy byli po prostu w pełni Bożego błogosławieństwa, pokoju. Módlmy się o pokój na świecie, pokój na Ukrainie, pokój w naszych sercach, pokój w naszej ojczyźnie, o zaniechanie wojen polsko-polskich, jakichkolwiek rodzinnych, intencji Adama, który prosi o modlitwę za niego, więc też modlimy, włączamy. Módlmy się za powołanych do stanu kapłańskiego i życia zakonnego, o świętość rodzin, by tam też pojawiły się nowe powołania kapłańskie i zakonne. Modlimy się za tych, którzy nie umieją się modlić, za hejterów, za tych, którzy są rozbici. Dzięki, Łukasz, za modlitwę. Modlimy się w intencjach pogubionych, potraconych, powalonych życiem. No, Darek, no spokojnie, <laughs> że tak powiem. Trzeba też spróbować odkrywać w sobie dobro, nawet jeżeli jest czasami trudno i nie widzimy to, żebyśmy umieli. I w intencji nas wszystkich modlących się, modlimy się o pokój serca dla nas wszystkich. W intencji parafii, gdzie będę głosił rekolekcje czy misję, renowację misji, o zdrowie dla męża, o tych, za tych, którzy odeszli od Kościoła, od wspólnoty. Darek, rozumiem, rozumiem. Także ten jest to trudne, dlatego się wzajemnie wspieramy, może i czasami wspieramy, ale ważne, żeby nigdy z siebie nie rezygnować nawzajem na tyle, na ile to jest możliwe, bo wiadomo, że nie zawsze jest to możliwe.
Nie wiem, Darku, czy będzie transmisja, może mi się uda nagrać coś. Pewnie się będę znowu powtarzał, ale zobaczymy. Coś spróbujemy nagrać. Jeszcze nie wiem, jakie będę miał tematy, więc zobaczę. Tak, pamiętamy też o Darku. Moi drodzy, rozpoczynamy naszą koronkę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Darek, no w Polsce niektórzy księża nawet boją się transmisji robić, czy w ogóle się nagrywać, także w Polsce jesteśmy troszeczkę dalej niż w Stanach. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Za wszystkich, których dotyka mróz. Dzięki, Grzegorz, za wsparcie. Zachęcam, można wesprzeć tak jak Grzegorz lub cele, które są. Darek też dzięki za wsparcie. Bardzo Wam dziękuję za to wsparcie. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Druga dziesiątka koronki do Bożego Miłosierdzia, módlmy się. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Balbina, za chwilę zostaniesz usunięta, jeżeli będą się takie pojawiały komentarze, które by usunął przed chwilą Darek. Trzecia dziesiątka koronki do Bożego Miłosierdzia. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Za zmarłą ciocię Zosię, w intencji wszystkich, którzy cierpią z powodu mrozów. Ela Suska, dziękuję za wsparcie. Trzecia, czwarta dziesiątka koronki do Bożego Miłosierdzia. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ostatnia, piąta dziesiątka w intencji nas wszystkich modlących się. Wszystkich Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla, dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Módlmy się też w intencji sióstr zakonnych z Brzezia, za naszą Ojczyznę Polskę. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Módlmy się w intencji wszystkich zniewolonych. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. U góry macie przypiętą link do głosowania na mnie, ale też gdybyście chcieli tradycyjnie zrzutka kropka p l tysiąc pięćset pięć złotych, tysiąc sześćset pięć złotych zostały do dziesięciu tysięcy złotych, żeby zebrać. Bardzo Wam dziękuję. Też co możecie, to zagłosujcie na moją osobę. Dzięki za życzenia z okazji życia konsekrowanego. Kto jest po raz pierwszy, cieszę się, że jest. Zapraszam prawie że codziennie, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do tego, żeby dać kciuk do góry przy naszej modlitwie, nie w komentarzach, a ten minus trzynaście w Gdyni. Ja teraz nie wiem, ile jest u nas, ale też sporo będzie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Tak, dzięki za pamięć ten, za pamięć o mnie, ale przede wszystkim też dbajcie o siebie. Moi drodzy, puszczę Wam może jeszcze jedną rzecz. Na naszą stronę zachęcam, papież, papież Leon pewne ciekawe rzeczy też mówi, także bardzo dziękuję i za Tomek pozdrawiam. Tak, Jezu, ufam Tobie, Darku, bez tego nie dalibyśmy rady. Jest to czasami trudne i niezrozumiałe, ale próbujemy i dajemy radę. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za to, że jesteście, za to, że możemy się rozwijać duchowo przede wszystkim. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Jeśli macie jakieś pytania, pozdrowienia, możecie teraz to zrobić. Jeśli nie, to będziemy powoli kończyli. Zamykam koronkę i do zobaczenia i do usłyszenia. Życzę Wam błogosławionego czasu. Wyśpijcie się. Dzięki, moja mama jest jeszcze w sanatorium, tak to nazwijmy. Bardzo dobrze się trzyma. Dzięki za wszystko. Dobrze, że jesteście. Z Bogiem. Trzymajcie się do jutra. Pa, pa. Dobrze Was było widzieć, przynajmniej tutaj na transmisji. Chyba nam się zawiesiło coś. Z Bogiem. Mix. Kitek chyba po raz pierwszy. Dzięki wielkie, że jesteś. Z Bogiem.